Znajdujemy się w Beskidach. Tu właśnie powstaje jednorodzinny dom z poddaszem. Przed inwestorem etap krycia dachu. Właściciel zdecydował się na system dachowy marki Braas, pozwalający w szybki i wygodny sposób przeprowadzić cały proces krycia dachu. Od termoizolacji po elementy wykończeniowe i akcesoryjne. Wszystkie elementy systemu zostały zaprojektowane w taki sposób, aby idealnie do siebie pasowały, tworząc finalnie solidne, estetyczne i bezpieczne pokrycie dachowe. Dodajmy, że zastosowanie rozwiązania systemowego przekłada się na oszczędność czasu i ograniczenie kosztów, ponieważ prace dekarskie przebiegają znacznie sprawniej. Dach budynku kryty jest betonową dachówką Teviva w kolorze grafitowym. Przyjrzyjmy się zatem, na jakie elementy podstawowe i wykończeniowe systemu zdecydował się inwestor. Divorol Compact to trójwarstwowa folia, doskonale zabezpieczająca dach i jego izolację przed wnikaniem wody czy wilgoci. Charakteryzująca się wysoką paroprzepuszczalnością folia służy do wykonania wstępnego krycia dachu. Divorol Compact może być stosowana bezpośrednio na termoizolację lub na deskowanie. Teviva to prosta, elegancka i stosunkowo niewielka dachówka. Ze względu na formę i swoje niewielkie wymiary bardzo korzystnie prezentuje się nawet na niewielkich połaciach. Dachówka montowana jest z przesunięciem zamka. Finalnie tworzy na dachu minimalistyczny, bardzo elegancki wzór podkreślony stonowaną ciemnoszarą kolorystyką. Dachówki szczytowe służą do pokrycia bocznych krawędzi dachu, czyli tak zwanych szczytów. To bardzo ekonomiczne i przyspieszające pracę rozwiązanie pozwala uniknąć wykonywania obróbek z blachy czy wiatrownic. Dachówki zabezpieczają krawędzie dachu, idealnie wkomponowując się w jego połać. Dachówka połówkowa pozwala na dopasowanie szerokości pokrycia. Dzięki jej zastosowaniu możliwe jest uzyskanie przesunięcia zamków. Ponadto stanowi doskonałe uzupełnienie w takich miejscach jak kosze czy grzbiety, gdzie stosowanie dociętych z całości dachówek jest zazwyczaj kłopotliwe i niewygodne. Grzebień okapu pełni kluczową rolę w wentylacji części okapowej dachu. Wymagana normą E N czterdzieści jeden zero osiem wentylacja zapewniona jest dzięki kratce wentylacyjnej. Montaż grzebienia to także zabezpieczenie okapu dachu przed działaniem i gniazdowaniem ptaków. Ten wykonany ze stali solidny i mocny element pozwala na wytyczenie odpowiedniej wysokości i wypoziomowanie łaty kalenicowej. Dzięki niemu zarówno montaż łaty, jak i mocowanie gąsiorów odbywa się znacznie łatwiej i sprawniej.
Figarol to taśma uszczelniająco-wentylacyjna o wyjątkowych cechach. Wbudowana w taśmę metalowa siatka zapewnia wentylację od spodniej strony dachu oraz wodoszczelność od strony wierzchniej. Dodatkowe zabezpieczenie stanowią samoprzylepne elastyczne brzegi. Taśmę Figarol mocuje się na kalenicy dachu, a bezpośrednio na niej umieszcza się gąsiory. Gąsior to pewne, szczelne i estetyczne zakończenie kalenicy. Ten typ dachówki mocowany jest za pomocą specjalnie zaprojektowanych aluminiowych klamer, które solidnie i trwale przytwierdzają dachówkę do kalenicy. Jedną z najistotniejszych kwestii podczas układania dachu jest odpowiednie zabezpieczenie kosza. Zastosowany tutaj kosz aluminiowy jest bardzo trwały i odporny na działanie warunków atmosferycznych. Nawet po uszkodzeniu warstwy lakieru materiał nie koroduje. Aby uniknąć dziurawienia, kosz mocowany jest za pomocą specjalnych klamer. Nieodzowną częścią kosza jest gąbka uszczelniająca nasączona silikonem. Jej zadaniem jest zabezpieczenie przestrzeni między koszem a dachówką przed przenikaniem wody. W obrębie kosza, a także na grzbietach i kalenicach, gdy występuje konieczność docinania dachówek, stosuje się specjalne zaczepy klamrowe. Nabijany na dachówkę zaczep mocuje się do gwoździa. W ten sposób otrzymujemy gwarancję, że dachówka osadzona jest pewnie i trwale. Dzięki wyżłobionym ryflom kosz jest sztywny i trwały, a spływająca woda kierowana jest poza obręb dachu. Staranne i szczelne zaizolowanie komina w miejscu styku z dachem jest kluczowe. Do izolacji tych newralgicznych stref służy taśma Wakaflex dwa. Duża elastyczność i rozciągliwość taśmy pozwala na szczelne oklejenie komina. W miejscu łączenia taśma wulkanizuje się do takiego stopnia, że jest praktycznie nie do rozerwania. Elementem uzupełniającym zestawu są aluminiowe listwy. Obok funkcji estetycznej stanowią one dodatkowe uszczelnienie dla obróbki komina. Denko betonowe jest elementem wykończeniowym, którego zadaniem jest zabezpieczenie krańca kalenicy. Niewątpliwie obok funkcji ochronnej pełni on rolę ozdobną, dopełniając efekt końcowy. System dachowy Braas to kompletny zestaw elementów do wykonania pokrycia dachowego. Pochodzące od jednego producenta materiały to gwarancja pełnej kompatybilności elementów zarówno pod względem funkcjonalnym, jak i estetycznym.
Aby dach spełniał swoją funkcję, musi być przede wszystkim szczelny. Zapewni nam to połączenie dachówki z oryginalnymi i systemowymi akcesoriami służącymi do budowania dachu. Dlatego bardzo ważne jest, aby wszystkie te elementy były najwyższej jakości. Najlepiej stosować markowy system dachowy, gdyż mamy gwarancję dopasowania wszystkich części, zarówno pod względem technologicznym i estetycznym. Radzi Marek Podeszwa, doradca techniczny Braas. System dachowy Braas składa się z elementów podstawowych i wykończeniowych oraz szerokiej gamy akcesoriów dachowych. O tym, jakie akcesoria znalazły się na dachu powstającego w Beskidach budynku, opowiemy w kolejnym odcinku.